Cześć, chciałem z Wami omówić wybór zbiornika do akwarium. Jakiej wielkości akwarium wybrać oraz jaki kształt zbiornika jest najlepszy. Zdecydowanie takim najprostszym w obsłudze i zbiornikiem, który w dodatku pozwala Wam największą ilość gatunków pielęgnować w, w swoim akwarium, jest wymiar około sto dwadzieścia centymetrów, sześćdziesiąt szeroki i pięćdziesiąt pięć wysoki. W takim akwarium właściwie z tych takich mniejszych gatunków możecie większość u siebie trzymać. No i jest to dosyć wygodny w obsłudze rozmiar akwarium. Przy czym tutaj, jeśli osoba dana ma mniej miejsca w domu, może też pójść w stronę takiej nanoakwarystyki, czyli małych zbiorników. Chociaż raczej nie polecam tych małych zbiorników dla osób, które dopiero zaczynają z akwarystyką, bo małe akwarium nie wybacza błędów niestety. I wszystko to, co tam się, że tak powiem, odpierniczy, to się akwarium przed tym nie obroni. Jak dobrać rozmiar akwarium do tego, co potrzebujemy mieć w nim? Przede wszystkim mierzymy najpierw sobie dłoń. Trzeba zmierzyć dłoń, dłoń od pachy do końca palców, jaka jest odległość. To jest nasza maksymalna przekątną, przekątna, którą możemy mieć w akwarium. W przeciwnym wypadku akwarium będzie trudno obsługiwalne. Co to znaczy trudno obsługiwalne? To znaczy, że gdy nam zdechnie jakaś rybka w akwarium, albo coś będziemy musieli zrobić po drugiej stronie akwarium, pod tylnią ścianą, no to będziemy musieli zamoczyć głowę <laughs> do tego, żeby to zrobić, albo zanurkować, lub um, użyć chwytaka, aby takie akwarium obsłużyć. Znacząco to, że tak powiem, utrudnia obsługę akwarium, dlatego najprościej jest zrobić zawsze akwaria, które jednak tą e, maksymalną długość ręki zachowują. E, Przy czym trzeba pamiętać, że mężczyzna i kobieta tą rękę ma różnej długości, w zależności od tego, jaki ma e, wzrost. Także tutaj indywidualnie trzeba dokonać pomiaru i e, dodać najlepiej sobie z pięć centymetrów do długości ręki i taką przekątną maksymalnie możecie mieć w akwarium, żeby wygodnie obsługiwać akwarium. Kolejny rodzaj ciekawy zbiornika to są akwaria typu kostka i akwaria typu bagno. Kostki przeznaczone są głównie dla mikrorybek. Popularne są rozmiary takie dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia pięć, czy też trzydzieści na trzydzieści na trzydzieści pięć. Trzeba pamiętać zawsze, żeby wysokość była większa niż szerokość i długość akwarium, z tego względu, że takie akwarium łatwiej po prostu zaaranżować i ono też ładnie wygląda. No i ta warstwa piasku, którą mamy, że tak powiem, nie ogranicza nam przestrzeni w akwarium.
Akwarium typu bagno to jest akwarium, które ma e, rozmiary gdzieś tam sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów, e, głębokość między osiemnaście a dwadzieścia pięć centymetrów e, i szerokość między e, czterdzieści pięć a sześćdziesiąt centymetrów, w zależności od tego, co tam chcemy osiągnąć. W takim zbiorniku możemy hodować sobie większość azjatyckich ryb, e, które bardzo dobrze się czują w takim bagienku. No, na przykład rozbory różne, bojowniki, piskorze. W, w takich akwariach one, że tak powiem, czują się w, jak u siebie w naturze. Taki zbiornik można obsadzić kryptokoryną, która przechodzi bez problemu w, w tak płytkiej wodzie do emersa. I w, można się cieszyć częścią nadwodną. Przy użyciu skałek, drewna można zaaranżować zbiornik, który, że tak powiem, z akwarium nam wychodzi. A co z, w, zrobić, jeśli jest się wielbicielem dużych ryb? E, maksymalny rozmiar zbiornika, który można obsłużyć kubełkiem, to jest około dwieście centymetrów na sześćdziesiąt na pięćdziesiąt pięć. To jest takie maksimum, e, które możemy obsłużyć przy pomocy kubełków, które są obecnie dostępne w handlu. E, takimi kubełkami e, obsłużymy akwarium w sposób, że tak powiem, dostateczny, ale trzeba pamiętać, że przy dużych akwariach potrzebny jest też cyrkulator. Cyrkulator nas zabezpiecza przed strefami, które mają inne parametry wody, a przy dużym akwarium to się zdarza. Na przykład parametry przy samym dnie mogą się różnić znacząco od parametrów przy tafli wody, dlatego badając parametry przy tafli wody niekoniecznie wiemy, co się dzieje przy dnie i przy dnie mogą nam ryby zdychać albo źle się czuć, a ryby, które są w akwarium gdzieś przy tafli, będą się dobrze czuły i wtedy widać dokładnie, jak ryby po prostu siedzą w górnej części akwarium, a unikają dolnej, gdyż ta woda jest zatruta. W większych akwariach trzeba zastosować filtrację przy pomocy sampa. Samp wybiera się taki, żeby miał przynajmniej dwadzieścia procent pojemności akwarium, no i trzeba pamiętać o tym, że musi się zmieścić w razie wyłączenia prądu do niego cała woda, która się spiętrzy w akwarium. Czyli patrzymy na jaką wysokość maksymalnie jest w stanie się spiętrzyć woda w akwarium ponad przelot i dodajemy tą ilość litrów do sampa ponad ten stan, który jest roboczy, żeby w razie awarii po prostu nam się woda nie przelała z sampa i żebyśmy nie zalali mieszkania. Ewentualnie możemy zastosować przelot dosyć dużej średnicy, który nam wodę uleje do kanalizacji, ale wtedy trzeba dodać już koniecznie pływakową automatyczną dolewkę, która nam tą ilość wody uzupełni w momencie, gdy prąd wróci. Bo pompy się zatrą i po prostu filtracja nie będzie działać, bo będzie za mało wody.
Jeśli tak zrobimy, to wszystko będzie ok i wszystko nam będzie działało tak jak należy. Także to jest taka najprostsza metoda. No i przy wyborze akwarium, miejsca na akwa-, mega akwarium trzeba pamiętać, że wygodniej jest, jeśli to akwarium jest blisko miejsca, gdzie po pierwsze jest studzienka odpływowa w podłodze. W razie awarii, gdy coś się, że tak powiem, spierniczy i zacznie cieknąć, dobrze jednak, jeśli w, do kanalizacji poleci woda, a nie zaleje nam mieszkanie i kilka pięter pod nami. Dostęp do kanalizacji też jest ważny, bo w przypadku automatycznej dolewki one też potrafią się zawiesić albo coś może pójść nie tak, więc nadmiar wody po prostu, żeby leciał w kanalizację. Wtedy w najgorszym wypadku wychłodzimy zbiornik, co też nie jest dobre, no ale przynajmniej nie zalejemy mieszkania. No i to w sumie tyle, co chciałem Wam powiedzieć o wyborze e, akwarium. E, to tak na szybko, po prostu po ludzku. E, jakie akwarium wybrać? Moim zdaniem najlepszy wymiar dla osób, które chcą założyć akwarium, jest ta tak zwana trzysetka czy też czterysetka, sto dwadzieścia na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy też nawet sto dwadzieścia na sześćdziesiąt szerokości, które już jest fajniejsze do aranżacji, i pięćdziesiąt pięć wysokie. To jest taki najfajniejszy rozmiar do aranżowania. Dzięki.